Witajcie, moi drodzy, z tej strony Łukasz. W tym filmie chciałem niejako powrócić do tematu wojny rosyjsko-ukraińskiej w kontekście mojego stosunku do Ukrainy i Ukraińców. Ci, którzy dłużej na tym kanale są i oglądali moje filmy, których już nie ma, z pewnością pamiętają, że bardzo często wspominałem o rzezi wołyńskiej i o tym, że osoby za nią odpowiedzialne powinny być ukarane i powinny przede wszystkim przeprosić, żebyśmy wiedzieli, że żałują. I bardzo często mówiłem, że rzeź wołyńska to była czystka etniczna i ludobójstwo zwykłe. Bardzo często też wskazywałem, że na Ukrainie są osoby, które przebierają się za SS-manów. Przepraszam Was za te wrzaski. No, moi sąsiedzi są w takim nastroju, że gonią się po osiedlu i wrzeszczą. No, każdy spędza czas tak, jak lubi, moi drodzy. Oni przynajmniej wyszli na podwórko, czy na pole, jak to się mówi w Nowej Hucie, a nie siedzą przed komputerem, tak jak ja. Siedzę tylko i przybieram na wadze. Ale wracajmy do tematu. No, a pan jest aktywny, no to, że krzyczy trochę, no to coś z tego, że krzyczy. Bozia mu dała darmowy, to z niego korzysta jak umie. Tak, w każdym razie to wszystko, co mówiłem o Ukrainie, no dalej podtrzymuję. Natomiast wojna wymusiła na Polsce podjęcie decyzji. Musieliśmy zadecydować, czy chcemy stać z boku i udawać, że nie widzimy, co się dzieje, czy chcemy w jakiś sposób pomóc. I co by nie mówić, ja jestem świadom wszystkich złych rzeczy, które robili Ukraińcy, czyli jestem świadom stosowania taktyki kolorowych rewolucji przez Unię Europejską i ukraińskich polityków. Jestem świadom polityki zmierzającej do izolowania Rosji. Jestem świadom rzezi, która miała miejsce w Domu Związków Zawodowych, gdzie 150 osób przeciwnych wstąpieniu Ukrainy do Unii Europejskiej zostało zatłuczonych. To wszystko prawda. Natomiast to nie zmienia faktu, że to ruskie wojska są na terytorium Ukrainy, a nie ukraińskie na terytorium Rosji. Bestialstwo i zbydlęcenie armii sowieckiej jest bezprzykładne. No, jedynie ci, co pamiętają II wojnę światową, to pewnie nie są w ogóle zdziwieni. No i w 2002 roku Polska jako państwo musiała podjąć jakąś decyzję i podjęliśmy tę decyzję.
Podjęliśmy decyzję, że będziemy pomagać słabszemu i napadniętemu. I może to nie była mądra decyzja z punktu widzenia takiej czysto logicznej kalkulacji, ale była szlachetna i zgodna z zasadami. I porządny człowiek tak powinien zrobić, że jak na terytorium Ukrainy mordują Ukraińców, ostrzeliwują domy, a ukraińskie kobiety i dzieci przyjdą po pomoc i zapukają do polskich granic, to trzeba ich wpuścić i im pomóc. I wiem, że są to kobiety i dzieci, bo widziałem. A gdzie widziałem, to nie będę o tym mówił, bo nie chcę o tym mówić. To nie są jacyś obszarpańcy, tak jak ci, którzy szturmują granicę z Białorusią. Nie wiadomo, pościągani z całego Bliskiego Wschodu. Ludzie, którzy przyjechali do nas z Ukrainy, to normalni ludzie, dobrze ubrani, wykształceni, mający jakieś pieniądze. Widać, że na Ukrainie mieli swoje rodziny, swoją pracę, swoje mieszkania i to wszystko nagle zostało im zabrane. A więc uważam, że pomoc im była może nie najmądrzejszą decyzją, bo postawiła nas w opozycji do Rosji, ale na pewno udaną. Gdybyśmy nie udaną z punktu widzenia moralności i etyki. Gdybyśmy nie pomogli Ukrainie, to czy Rosja by zostawiła nas w spokoju? Raczej nie, moi drodzy. Jeżeli w Rosji obudziły się imperialne instynkty, to prawdopodobnie scenariusz byłby taki sam, jak zastosowany przez Hitlera. Przypomnę, że Hitler w latach 30., zanim doszło do wojny światowej, czyli zanim zaatakował Polskę, połykał kolejne kraje w taki lub inny sposób. Zbrojnie, choć bez oporu, zajął Austrię, następnie część Czech. I za każdym razem przysięgał na wszystkie świętości, że to już jest koniec, że więcej roszczeń terytorialnych nie ma. I być może uważam za bardzo prawdopodobne, że towarzysz Putin zastosowałby tę samą taktykę. Dlatego bardzo dobrze, że kraje europejskie mu się sprzeciwiły. Wiem, że w Polsce są osoby, które uważają, że to Rosja jest ofiarą w tej wojnie. Na moim kanale niestety o zgrozo również. I powiem tak, poziom absurdu zawarty w tym stwierdzeniu przekracza granice mojej tolerancji. I jeżeli ktoś będzie mi mówił, że ta wojna to jest wina Ukraińców, bo sprowokowali Rosję, to niestety będzie banowany, bo takiego debilizmu nie będę tolerował, bo mnie to denerwuje. Prowokacja nie uzasadnia bandytyzmu. Jeżeli ktoś będzie chodził za mną przez cały dzień i mnie przezywał, a ja się zdenerwuję w końcu i siekierą mu łeb rozwalę, To i w sądzie potem powiem, że wysoki sądzie, no to fakt, że rozwaliłem mu łeb siekierą na dwie części, ale on mnie sprowokował. Naprawdę mnie sprowokował. Cały dzień mnie wyzywał. To jak myślicie, pójdę siedzieć za morderstwo czy nie? Sąd powie, o Łukaszu, panie Łukaszu, no tak, no był pan sprowokowany, miał pan pełne prawo rozwalić mu głowę. Oczywiście sąd pana uniewinnia. Jednocześnie sąd poucza, że może pan rodzinę zabitego przez siebie człowieka podać do sądu o zwrot kosztów ostrzenia siekiery, bo pewnie się panu stępiła. Tak będzie? No nie. Zamknął mnie i wyrzucą klucz i bardzo tak by należało zrobić. Więc takie opowieści z mchu i paproci, że Rosja została zaatakowana przez prowokację, to są brednie po prostu. Co nie znaczy, podkreślam, że nie widzę tego, co w przeszłości Ukraińcy robili złego, albo że nie widzę wad tego narodu, bo widzę bardzo dobrze. Moje obserwacje dodatkowo znajdują potwierdzenie w opowieściach mojej babci, które doskonale pamiętam. Moja babcia, moi drodzy, przed II wojną światową była nauczycielką w szkole na Wołyniu. Dziadek był kierownikiem szkoły. Oni znaczną część swojego dorosłego życia przeżyli wśród Ukraińców, bo opowieści takie, że Wołyń to były polskie ziemie, to też są opowieści z mchu i paproci. Polacy na Wołyniu byli mniejszością i to bardzo nieliczną. Babcia, kiedy prowadziła lekcje w swojej klasie, w której było około 30 dzieci, w klasie miała tylko 5 dzieci, które w ogóle rozumiały język polski. Zresztą dzieci nie szło się dogadać, bo mówiły po białorusku, po ukraińsku albo w jidysz. I babcia musiała podstawy tych trzech języków opanować, żeby w ogóle własni uczniowie ją rozumieli. Było to dla niej szokiem, bo kiedy jechała z Małopolski po zakończeniu, tak powiem, kształcenia w zawodzie nauczyciel, jechała do swojej pierwszej pracy na Wołyń, to też jej powiedziano, że są rdzennie polskie ziemie, a rzeczywistość zweryfikowała te poglądy. Także o Ukraińcach jako narodzie wiem sporo od babci i pamiętam to, co mi opowiadała. Zawsze mówiła, że... Znaczy, nie mówi, powtarzam teraz słowa mojej babci, ok? Mówiła, że Ukrainiec jedną rękę będzie ci na zgodę podawał i ściskał ci prawicę, a w tym samym czasie drugą ręką nóż ci w plecy wbije. Nie wiem, czy tak jest, ale tak, no, babcia tak mówiła.
Osobiście uważam, że Ukraińcy to naród, który przez wiele lat musiał walczyć o przetrwanie. Od XVII wieku ci ludzie naprawdę musieli walczyć o przetrwanie, dlatego ci, którzy przeżyli i, że tak powiem, wyprodukowali kolejne pokolenia, musieli wykształcić sobie cechy, które sprzyjają przeżyciu. Ci ludzie, jeżeli widzą szansę na zwycięstwo, to będą walczyć do upadłego, nie licząc się ze stratami swoimi albo wroga. Jeżeli natomiast widzą, że szansy na zwycięstwo nie ma, to zrobią wszystko, żeby przeżyć. I to jest z punktu widzenia interesu narodowego Ukraińców, to jest okej. Co nie zmienia faktu, że uważam, że są narodem dwulicowym, który często zmienia zdanie. I jestem pewien, że oczywiście nie wszyscy są tacy, bo niektórzy są ok, ale bo nigdy nie należy generalizować, ale generalnie mówię o sporej grupie. Już teraz można przeczytać takie wypowiedzi pana Podolaka na przykład, że przyjaźń polsko-ukraińska trwa tylko do tej pory, dopóki trwa wojna, a potem będziemy ze sobą rywalizować. No i gitara. Szczerze powiedział, co myśli i tak będzie. Osobiście się z nim zgadzam co do oceny sytuacji. I wszyscy Polacy, którzy tak się teraz brandzlują miłością i przyjaźnią polsko-ukraińską, poczują się bardzo, bardzo rozczarowani. Ale to wasza sprawa. Natomiast pomimo tego, że widzę wszystkie wady Ukraińców i pamiętam o wszystkich złych rzeczach, które zrobili, to pamiętam też o tych złych rzeczach, które myśmy im zrobili, ale nie będziemy się teraz licytować, kto był gorszym narodem dla drugiego. Ważne jest to, że jeżeli kobiety i dzieci zapukały do granic Polski z prośbą o pomoc, to należało im pomóc. Bo jeżeli uważamy się za naród cywilizowany i jeżeli uważamy, że kierujemy się jakimiś zasadami etycznymi, to właśnie to należało zrobić, pomóc. Jeżeli doszłoby do sytuacji, że naród ukraiński byłby, że tak powiem, skonsolidowany z narodem polskim, albo część Ukraińców zostałaby w Polsce na stałe, to powiem tak, mogliśmy trafić gorzej.
Zastrzyk świeżej krwi z punktu widzenia genetycznego jak najbardziej dobrze nam zrobi. Poza tym, tak jak mówię, nie powiem skąd to wiem, ale rozmawiałem z tymi ludźmi, którzy z Ukrainy przyjechali. Bardzo wielu z nich mówiło po polsku, kiepsko, bo kiepsko, ale zrozumiale. Bardzo wielu z nich miało polskie nazwiska. Należy więc przypuszczać, że ich przodkowie byli Polakami. I Ukraińcy jako naród są nam pokrewni kulturowo i etnicznie. I lepiej na pewno z nimi tworzyć nową rzeczywistość, jeżeli byśmy już musieli, niż na przykład z mieszkańcami Bliskiego Wschodu, przeflancowanymi przez białoruską granicę. I bardzo mnie smuci to, że są w Polsce jeszcze ludzie, którzy jeszcze nie skumali, że uchodźcy są używani jako broń. Brawo! No ale nie każdy musi być inteligentny, prawda? Głupki też się rodzą czasami. Nie wiem, czy wiecie, ale prowadzone były badania na temat poziomu testosteronu u polskich mężczyzn. Z tych badań wynika, że mniej więcej w tych latach, czyli powiedzmy rok 2022, bo to zdaje się było z zeszłego roku, mężczyźni, którzy w roku 2022 mieli tak 20, 21, 22 lata, czyli ci mężczyźni urodzeni w okolicach roku 2000, mieli hormon testosteronu na poziomie takim samym, jak ich dziadkowie w wieku lat 60. Co to znaczy w praktyce? No to, że polscy mężczyźni na skutek różnych czynników, o nich już nie będę mówił, bo to są tematy na YouTubie zakazane, że polscy mężczyźni stali się zniewieściali i widać to niestety w badaniach hormonu testosteronu. Dlatego jeżeli ktoś myśli, że spotka piękną, miłą Ukrainkę i się z nią zaprzyjaźni, umówi, ona się w nim zakocha. Nie, nie zakocha się w tobie, bo dla niej jesteś zniewieściały i nieatrakcyjny. Jeżeli będzie taka potrzeba, to będzie udawać, że się w tobie zakochała, ale raczej bym na to nie liczył, na wielką miłość z tej strony. Chciałem to powiedzieć, moi drodzy, żeby wam wyjaśnić mój stosunek do Ukraińców jako narodu. I na koniec dodam jeszcze, że pomimo nawet tego, że Wiele złych rzeczy w obie strony było zrobionych w przeszłości, to rozsądek by nakazywał, że kiedyś można by przerwać ten ciąg wzajemnej nienawiści i kiedyś można by się wreszcie pogodzić. Moim zdaniem przyjaźń byłaby dużo lepsza niż kłótnie i nienawiść, tym bardziej, że mamy i Polacy, i Ukraińcy, mamy wspólnych wrogów, którymi wspólnie moglibyśmy się przeciwstawić. Ale czy do takiej zgody dojdzie? Raczej nie, moi drodzy. Ja zwracam tylko waszą uwagę, że strona ukraińska do tej pory nie przeprosiła za rzeź wołyńską, co znaczy, że nie uważają tego za jakiś specjalny błąd, a to jest bardzo, bardzo niepokojące. Jeżeli się pomyliłem i rzeczywiście takie przeproszenie miało miejsce, to proszę mi pokazać, podesłać link, żebym sobie mógł to sprawdzić, bo moim zdaniem tak nie było. I gdyby teraz pan prezydent Zełenski przyszedł do mnie i powiedział, pogódźmy się, to bym pewnie powiedział ok, ale pod warunkiem, że więcej takie złe rzeczy, jakie były w przeszłości, nie będą miały miejsca. Natomiast tak nie będzie. Moi drodzy, jestem w 100% pewien tego, że kiedy Ukraina przestanie potrzebować polskiej pomocy, polskiej broni, polskich pieniędzy, polskich lekarzy, polskich organizacji humanitarnych i wszelkie polskiego rynku zbytu na swoje zboża i wszelkiej innej pomocy, jaką im udzielamy, to w tym momencie przestaną być naszymi przyjaciółmi. Jestem tego pewien i mówię to specjalnie, żeby potem móc powiedzieć, a nie mówiłem za kilka lat albo nawet mniej. Ale mam nadzieję, że nasza ojczyzna będzie bezpieczna. Nie ze względu na mnie, moi drodzy, bo ja mam już 5 dych na karku, swoje już przeżyłem i czego do tej pory nie osiągnąłem, to już nie osiągnę. I ze względu na stan zdrowia też nie oczekuję, kurka wodna, że dożyję setki, tylko raczej myślę, że już jestem na końcówce. Ale chodzi mi o moją rodzinę, bo każdy ma jakąś rodzinę, ja również. I chciałbym, żeby te osoby z tej rodziny, które są teraz z dziećmi, a które kocham jak własne dzieci, żeby żyły w szczęśliwym kraju. Nie w kraju ogarniętym wojną, nie w kraju ogarniętym czystkami etnicznymi, nie w kraju, gdzie migranci urządzają sobie na ulicach polowania na kobiety. Czytaliście, moi drodzy, ile artykułów mówi o tym, że kierowca znanej korporacji taksówkowej na aplikację na U Na literę U znowu zgwałcił Polkę. I te panie, które padły ofiarą gwałtu, to z całą pewnością były te panie, które myślały tak samo jak moja była koleżanka Bettina. Mieszka teraz w Niemczech. Bettina też twierdzi, że to nie jest, gwałty na kobietach nie są związane z kulturą czy z imigracją, bo wszędzie gwałcą. No tak. Te panie pewnie też tak myślały, dlatego wsiadły pijane do taksówki na aplikację prowadzonej przez migranta z Azji Południowo-Wschodniej albo z Afryki Północnej. I, że tak powiem, spotkało je nagłe i niespodziewane nieszczęście. No. I ciekawe, czy kiedy wreszcie nastąpi ten moment, że kobiety zaczną logicznie myśleć i zaczną być ostrożne. Inna sprawa, że kobiety mają taką tendencję, że tak jak dzieci ufają osobom ładnym, bo podświadomie dziecko jest przekonane, że ładna osoba nie może stanowić zagrożenia, to taki sam sposób myślenia charakteryzuje wiele kobiet, które uważają, że przystojny, wysoki mężczyzna o śniadej cerze, czarnych, ognistych oczach nie może stanowić dla nich zagrożenia, tylko jest jakimś chrzanionym księciem z bajki. No to właśnie, to rzeczywistość weryfikuje tego typu podejście. Współczuję jednak wszystkim, których spotkało nieszczęście. Ktoś powie, a co, Łukaszu, gdyby to ciebie spotkało albo kogoś z twojej rodziny? No nie. Moi drodzy, mnie by to nie spotkało ani nikogo z mojej rodziny, bo ja jestem zawsze ostrożny i zawsze, jeżeli kogoś nie znam, to mu nie ufam i uważam to za całkiem zdrowy odruch. A jeśli chodzi o moją rodzinę, to nawet z najmłodszymi członkami mojej rodziny rozmawiam o zagrożeniach w taki sposób, żeby ich nie zestresować, ale tak, żeby zdawali sobie sprawę, że na świecie są źli ludzie i żeby umiały złego człowieka rozpoznać. Czego sobie gratuluję, a Wam dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, Strzałka.